Zobaczcie, jeśli macie koty i nie lubią przebywać w kontenerkach, to musicie te kontenerki wystawić normalnie w jakimś pomieszczeniu, w pokoju czy gdziekolwiek i one muszą być traktowane tak jak miejsce, po prostu tak jakby były, spały na podłodze czy, czy na legowisku. Zobaczcie, jest drzemka i kotki same przychodzą spać do kontenerków, widzicie? I, i w takim momencie, jeśli kot jedzie do weterynarza, to ten kontener, ten transporter nie kojarzy mu się tylko z, mm, z wyjazdem, tak, do nieprzyjemnego miejsca. Ten transporterek jest czymś, co się miło kojarzy. Mają tutaj kocyk i matę chłodzącą. I sobie bardzo lubią tutaj spać. Bardzo. Także no ja polecam Wam taki sposób. Jeszcze też mam u góry e, też dwa transporterki, które też sobie tam e, stoją i tam najbardziej lubi Lejla sobie spać. No. Ewa najmniej lubi, ale te trzy koty po prostu nie widzą nic złego w transporterku. A Ewa nie lubi dlatego, że ona nigdy nie jeździła, wiecie, do weterynarzy, bo hodowla, z której z Rosji, z której kupowaliśmy Ewę, to tam miała obsługę w domu. Po prostu weterynarz przyjeżdża do domu i ona y, po prostu nie, nie ma takich doświadczeń, że pakowanie do transporterka się wiąże z weterynarzem. Po prostu nie jest przyzwyczajona do transporterka i nie, no po prostu nie lubi, dlatego że jej się chyba tylko kojarzy z tą podróżą z Rosji do Polski, taką długą, i może dlatego nie lubi, albo po prostu nie lubi dlatego, że absolutnie nie jest przyzwyczajona. Ale tego to już nie wiem. Może po prostu dlatego, że nie jest zupełnie przyzwyczajona. To nie lubi wchodzić sama od siebie. A tutaj proszę, Emilka sobie ma drzemkę, Karolek sobie ma drzemkę i tak sobie ładnie śpią. Przyjemny widok, a ja mogę się zająć robieniem obiadu. Ale draka, słuchajcie, jak to mówi Artur.
Zmokłam. Wczoraj powiesiłam e, ciuchy do ogrodu z tym. Białe, białe ciuchy, nie? Bo tam mówiłam wam, że wyprałam. No i pięknie, słońce, wszystko. Mówię, dobra, to dzisiaj wyschnie. I wstawiłam dzisiaj jeszcze jedną pralkę, no i pralka wyprała. Tu wstawiłam zmywarkę, zmywarka yy, zmyła. Poszłam, wiecie, wyjąć yy, pranie z pralki, wkładam do miski, idę do ogrodu. Jak, słuchajcie, la, lunęło, ale tak w jednej chwili, co prawda ja widziałam, że się zbiera na deszcz, że jakieś takie ciemne chmury idą, ale sobie myślę, może nie będzie taki duży ten deszcz, a może przeleci i w ogóle. Ale tak, słuchajcie, lunęło. <laughs> Szybko pościągałam to suche pranie. E, no i oczywiście tego już mokrego nie, nie powieszałam, nie? I przybiegłam do domu, słuchajcie, zamknęłam drzwi do, na balkon, wszystko, garaż zamknęłam, bo miałam otwarte, żeby drzwi nie zmokły. Uff, także tak, no ja właśnie chciałam zabierać się za robienie obiadu. E, no ja mówię, dobra, to jeszcze pójdę z, wyjąć z tej pralki i pójdę powiesić. No i takie, i takie buty. E, słuchajcie, co ja dzisiaj będę robiła? Tak jak powiedziałam wczoraj, a i w ogóle lepiej, lepiej, nie jakoś, wiecie, stuprocentowo, że już okej, ale jest o niebo lepiej, już ruszam, boli, jeszcze czuję ból tutaj, ale to już jest naprawdę nic. E, także wróciłam do żywych. E, co dzisiaj chcę robić? No tak jak mówiłam Wam wczoraj, nie usmażyłam tego mięska, więc dzisiaj pokroję w, drobni-, w drobną kostkę, w taką mniejszą kostkę, te filety z uda, które mam, fi-, fileciki takie bez skórki, eleganckie, one są zawsze takie, wiecie, soczyste. I mam tak, e, chcę pozużywać, bo mam żółtą i zieloną cukinię po jednej sztuce. Mam jeszcze żółte pomidorki, trzy. Mam jednego pomidorka takiego, czerwonego. Mam papryki, e, czerwone, mam papryki zielone. I chcę zrobić z tego takie po prostu danie mięsno-warzywne. Po prostu ciach, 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 wszystko do jednego. Eee, tak sobie pomyślałam, bo jeszcze mam fasolkę szparagową, ale to chyba nie będę dawała do tego fasolki. Myślę, że cukinia, pomidor i papryka to w zupełności wystarczy, więc, yy, no, chcę pozużywać, wiecie? Bo te, boję się, żeby po prostu nie było tak, że za chwilę będę musiała coś wyrzucić, że mi się popsuje. Więc, yy, co? Zabieram się za krojenie. Yy, za, najpierw, yy, posłuchajcie, pokroję to mięsko w taką drobną kostkę. Wszystko przyprawię taką przyprawą gyros, tak sobie pomyślałam, bo mam ta, dużo takiej przyprawy gyros.
I, i co, jak pokroję to mięsko, to wtedy wrzucę na patelnię, przyprawię i wtedy mm, do tego te warzywa dodam. No, pokrojone też. W taką kostkę będę wszystko kroiła i wtedy będę dusiła razem. To będzie w takim sosiku. Myślę, że do ryżu, który trzeba zjeść, bo ziemniaków nie ma. Myślę, że to będzie idealne. A muszę Wam powiedzieć, że yy, staram się yy, tego lata, wiecie, dużo owoców, yy, dużo. No jak dla nas to i tak i tak, wiecie, dużo, bo no yy, my akurat na brak owoców naprawdę nie narzekamy, zwłaszcza że yy, nie, nawet nie jesteśmy w stanie zjeść, wiecie, tych czereśni, tych wiśni, tych jabłek, tego wszystkiego. My naprawdę, tych porzeczek, my naprawdę to, co mamy w ogrodzie, my nie jesteśmy w stanie tego sami zjeść. My zawsze i tak i tak dajemy, robimy z tego kompoty, które potem też gdzieś tam częstujemy e, niektórych ludzi. Także, mm, no widzicie, w tym roku jeszcze zrobiłam te powidła. I naprawdę, i jeszcze tutaj, wiecie, ktoś wam coś da, tutaj ktoś wam coś da i to tak, e, i to tak się z tego robi, że naprawdę to się tak wydaje, że my na przykład owoców nie kupujemy, ale no bo my nim naprawdę nie musimy kupować, bo my mamy tych owoców. E, jak na przykład zimą e, robię ten obiad i biorę kompocik, to też, wiecie, to jest dostarczenie sobie witamin. To, to są najlepsze, najlepsze, wiecie, yy, takie sposoby, żeby sobie właśnie zachować te witaminy w słoiku, nie? A wtedy zimą właśnie sobie ze smakiem jeść, bo nie ukrywajmy, zimą te wszystkie owoce i warzywa w sklepach no nie smakują tak, jak by człowiek chciał. Czasami nawet, wiecie, jak się bierze pomidora, teraz te, ten pomidor na przykład, ten pomidor ze sklepu nie pachnie tak jak te nasze pomidory z ogródka. Naprawdę, to jest, on w ogóle praktycznie prawie że ledwo pachnie pomidorem. A te z ogrodu to jest, i on jest w środku zupełnie inny, on w środku zupełnie inaczej wygląda, on jest taki mięsisty i taki aż słodki po prostu, a te ze sklepu często są bez smaku, no po prostu bez smaku, a zimą to już w ogóle. Więc yy, naprawdę swoje to jest swoje. Oczywiście nie jesteśmy w stanie mieć wszystkiego swojego, bo byśmy musieli, nie wiem, mieć jakieś wielkie gospodarstwo, żeby po pierwsze to się opłaciło, a po drugie byśmy musieli mieć chyba wszystkie zwierzęta e, gospodarskie, <laughs> żeby mieć wszystko swoje, wiecie, to jest nawet nierealne po prostu. E, I, no i niemożliwe do, do, do wykonania, ale i tak I tak naprawdę wydaje mi się, że mamy sporo w ciągu roku, wiecie, tych warzyw i tych owoców na, na talerzach. Może to tak nie wygląda, ale gdzieś tam staram się zawsze przemycać. Wiecie, ja na przykład często e, robię coś tam z warzywami, jakieś mięso. Zawsze staram się, nawet jeśli to jest, wiecie, zwykły kotlet z ziemniakami, to ja staram się zawsze jakąś surówkę mieć, albo ogórki, albo buraczki. Wiecie, staram się zawsze to warzywo jakieś tam dać, chociaż w jakiejś małej części, ale zawsze się staram jakieś tam warzywo przemycić, bo no bo to jest ważne, wiecie, nie, nie można, wiecie, sam, samym mięsem żyć. Artur to by pewnie, gdyby nie ja, to pewnie by żył samym mięsem, bo by mu nic nie, nie brakowało do szczęścia. Ale ja się staram naprawdę przemycić zawsze jakieś tam warzywo. Czy fasolkę e, ugotować, wiecie, do, jako tam dodatek do ziemniaków, na przykład do mięska. Także uważam, że naprawdę to jest ważne, żeby, żeby te warzywa jednak i te owoce w ciągu całego roku dostarczać. Wiadomo, że my najwięcej owoców jemy latem. Najwięcej, masę owoców. Ja czasami, słuchajcie, jak pójdę do, e, wiecie, do ogrodu, jak są czereśnie, czy wiśnie, czy porzeczki, jak się tak najem, napcham, to dla mnie to jest po prostu zastąpienie jednego posiłku, bo ja się tak napcham, że pff, no. Także naprawdę, naprawdę tak. No. A tymczasem robię obiadek.
No i zobaczcie, jakie to jest piękne, kolorowe. No i przyjdą jeszcze, em, słuchajcie, pomidorki kolorowe, więc jeszcze będzie bardziej kolorowo. I powiem Wam tak, no zużyłam jedną paprykę czerwoną i jedną zieloną. Myślałam, że, myślałam, że po jednej to będzie za mało, ale okazuje się, że, że jest tych warzyw naprawdę dużo, a jeszcze będą pomidorki na sam koniec. Więc no, tylko pomidorki muszę sparzyć wcześniej, bo nie lubię, jak skórka gdzieś tam się przedostaje, więc muszę sparzyć i dodam, i wtedy duszę i po prostu bomba. To jest prawdziwa miłość. Tak.
Mm.
To jest miłość. Prawdziwa.
Mm.
Najprawdziwsza.
Jego...
Mam.
Weź go, on cię gra.
W piłkę?
Mm.
Mecz? Oj. Love.
Mm.
I zobaczcie, dodałam tylko pomidorki jeszcze. I to wszystko jest sos właśnie z tego mięska, z pomidorków. Nie dodawałam w ogóle tutaj żadnej wody, żadnego płynu, nic. To jest wszystko sosik własny. Także zobaczcie, jakie piękne, kolorowe. No i do tego będzie ryż i elegancki obiadek.